Dobrze, czyli głodówka byłaby dobrym początkiem dla osób, które chcą zacząć dietę ketogeniczną, czy głodówka szybciej cię wprowadzi w ketozę?
Tak, głodówka szybciej cię wprowadzi, natomiast to nie jest najlepsze wyjście. My możemy bardzo szybko wejść w ketozę, po siedemdziesięciu dwóch godzinach niejedzenia jesteśmy w ketozie, bo wtedy już...
A to nie jest tak, że codziennie rano jesteśmy w ketozie, bo też coś takiego słyszałem.
Nie, tu chodzi też, no zale-, zależy kto, jak ograniczymy węglowodany, to tak, ale i to musi być chronicznie. Albo na przykład ktoś stosuje codziennie przerywany post, to również może być rano w ketozie. Oczywiście nie każdy, ale możemy. Tu chodzi o to, że musimy poznać, jak my produkujemy ciała ketonowe. Najważniejsze do tego, aby produkować ciała ketonowe, jest odpowiedni niski poziom glikogenu wątrobowego. Wtedy nasz organizm widzi, że okej, no kończy się nam energia, musimy przyspieszyć procesy, bo no, jak nam glikogen, glikogen się skoń-, się skończy, to na samych tłuszczach no, nie wyrobimy, więc my potrzebujemy ciał ketonowych. Gdy spadnie nam poziom glikogenu do odpowiedniego stopnia, to nasz organizm zaczyna produkować ciała ketonowe i my wtedy właśnie wchodzimy w stan ketozy. I w zależności od tego, jak szybko metabolizujemy glikogen, tutaj mamy bardzo wiele czynników, które na to wpływają, między innymi aktywność fizyczna, ale też podaż węglowodanów, no bo wiadomo, jak mniej będziemy jeść węglowodanów, to mniej będziemy e, używać ich, może mniej używać też, ale mniej magazynować jako glikogen.
Hmm.
I wtedy my szybciej będziemy się przełączać w stan ketozy. Więc wracając do pytania na temat postu, my właśnie po siedemdziesięciu dwóch godzinach każdy wejdzie w ketozę, w ketozę, ale ktoś może na przykład wejść po dwudziestu czterech godzinach, mimo że wcześniej jadł węglowodany, bo po prostu szybciej e, zmarnuje w cudzysłowie ten glikogen. I wtedy właśnie zaczynamy produkować ciała ketonowe.
Mhm.
I tutaj pojawia się termin ketoadaptacja. Przez jednych hejtowany, przez jednych proponowany. I tak naprawdę my nie musimy robić żadnej ketoadaptacji, żeby się zaadaptować. Zaczynamy tą adaptację wtedy, kiedy ograniczamy węglowodany. I wtedy nasz organizm już troszeczkę się zmienia, bo nasz organizm się przestawia właśnie na palenie tłuszczu i ciał ketonowych. I tutaj mamy różne mechanizmy, między innymi powstawanie transporterów monokarboksylowych, w skrócie M C T, nie mylić z olejem M C T.
I to są transportery ciał ketonowych i one właśnie powsta- one się w cudzysłowie mnożą podczas ketoadaptacji, dzięki czemu mamy szybszy transport ciał ketonowych. Mamy też e, zmianę mikrobioty jelitowej. Ona się zmienia e, na taką bardziej w cudzysłowie tłuszczową, z tego względu, że my po prostu jemy więcej tłuszczów to i mniej węglowodanów przede wszystkim, to ona też się zmienia. Możemy zauważyć właśnie biegunkę tłuszczową na początku diety ketogenicznej.
Tak, tak, jest takie coś, no. Tłusta kupa.
Tak, tak, dokładnie.
No.
Bo nasz organizm nie, nie, nie jest w stanie przerobić tego tłuszczu, to raz, a po drugie właśnie to może wynikać z tego, że nam mikrobiota się zmienia i właśnie my w ten sposób wydalamy w cudzysłowie zbędne bakterie. No tutaj na przykład wchodząc na, di- na dietę karniwora, nie wiem, czy widziałeś, jak Joe Rogan opowiadał swoją, swoją przygodę, że no miał trzy tygodnie.
Aha, wiem, o czym mówisz. Nie można ufać bąkom.
Tak, tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Tak.
On trzy tygodnie miał biegunkę, no bo jak w ogóle nie jemy żadnych węglowodanów, żadnego błonnika, to ta mikro, mikrobiota się bardziej zmienia w jeszcze szybszym tempie, więc ta biegunka jeszcze jest większa, nie? I mamy sporo właśnie tych mechanizmów.
Tak.
Kolejny mechanizm to też zmiana w mitochondriach. Mamy takie procesy jak mitofagia, autofagia, czy też biogeneza mitochondriów, czyli tutaj mamy takie procesy, które powodują, że nasza machineria do spalania energii troszeczkę się zmienia i też właśnie mamy tych mitochondriów więcej, bo głównie beta-oksydacja, czyli metabolizm na poziomie, metabolizm tłuszczu na poziomie komórkowym dzieje się w mitochondriach, bo na przykład jeśli chodzi o metabolizm węglowodanów, to część mamy w mitochondriach, część mamy w cytozolu, czyli poza mitochondriami, więc jak jemy węglowodany, to, to aż tak to nie jest potrzebne.
Mm. Mhm.
A tutaj, gdy mamy spalanie tłuszczów, no to właśnie głównie tutaj mitochondria, i czy to są tłuszcze, czy ciała ketonowe. Także tutaj mamy cały, cały szereg tych mechanizmów, które nazywamy w cudzysłowie ketoadaptacją, jakby się adaptujemy do nowego modelu odżywiania, do, do nowego paliwa, może nie nowego, ale po prostu jemy tych tłuszczów więcej, no to nasz organizm musi się do tego dostosować. Mamy też oczywiście zmiany w enzymach trawiennych, na przykład wątroba więcej produkuje żółci i właśnie to wszystko powoduje, że My wchodząc na keto możemy nie czuć się jakoś super, już pomijając grypę węglowodanową, ale jeśli chodzi o, o trawienie i tak dalej, ale z czasem to mija, bo nasz organizm do tego się przyzwyczaja. I tak w skrócie możemy nazwać tą ketoadaptację. A wracając do tego pytania, czy post tutaj będzie dobrym wejściem w ketozę, tak, my najszybciej wejdziemy w ketozę, ale nie, nie będziemy mieli tej ketoadaptacji w takim sensie, że powiedzmy robimy trzydniowy post i zaczynamy dietę ketogeniczną, to nasz organizm mimo wszystko dalej będzie musiał się przyzwyczajać, a nie każdy, właściwie większość nie będzie w stanie pościć, gdy zmienia swoją dietę na, z węglowodanów na tłuszcze.
Mm. Okej, kumam, no.
Z tego względu, że na diecie ketogenicznej będzie nam łatwiej pościć, bo, bo jesteśmy już w ketozie, gdy pościmy, też jesteśmy w ketozie, a gdy jemy na co dzień węglowodany w większych ilościach, to my nie mamy styczności z, ze stanem ketozy i przejście na post od razu z diety węglowodanowej może być mm, bardzo ciężkie, takie no bardzo trudne, a wejście w ketozę, takie nawet szybkie obcięcie węglowodanów może być lżejsze, ale też możemy zrobić tak, że będziemy stopniowo obniżać węglowodany, powiedzmy najpierw do stu pięćdziesięciu, potem następnego tygodnia do stu, do pięćdziesięciu potem i w taki sposób mamy taką wolną adaptację, ale wtedy unikamy tego, tych takich skutków ubocznych ketoadaptacji, bo te skutki uboczne będą
Tak.